W trosce o bezpieczeństwo i dla zapewnienia ciągłości funkcjonowania Urzędu Miasta od poniedziałku szesnastego marca do odwołania bezpośrednia obsługa stron będzie realizowana w Urzędzie Miasta Chorzów wyłącznie w Wydziale Spraw Obywatelskich oraz w Urzędzie Stanu Cywilnego po wcześniejszym telefonicznym zarezerwowaniu terminu i godziny wizyty przez strony. Osoby nieumówione nie będą obsługiwane.
Aby zminimalizować ryzyko zarażenia się koronawirusem, postawiliśmy na bezpieczeństwo, to znaczy w Urzędzie Miasta, w holu głównym postawiono urnę, do której można wrzucać dokumenty, które trafią do kancelarii głównej, a także pojawiły się płyny do dezynfekcji. Ponadto w Urzędzie Miasta, jak i w referacie komunikacji pod estakadą zostały zamontowane specjalne płyty, które mają właśnie na celu zminimalizowanie tego ryzyka. Natomiast osoby, i o tym też bardzo prosimy, by pamiętać, osoby, które chcą przyjść do urzędu, bardzo prosimy najpierw o ten kontakt telefoniczny. Co ważne, pozostałe wydziały w urzędzie obsługują strony wyłącznie telefonicznie bądź też poprzez drogę mailową. My jako miasto bardzo dziękujemy mieszkańcom za zrozumienie i za dostosowanie się do tych nowych zasad funkcjonowania urzędu.
Godziny funkcjonowania urzędu pozostają bez zmian. Wszystkie oficjalne i bieżące komunikaty publikowane są na stronie internetowej Urzędu Miasta Chorzów w w w kropka chorzow kropka e u.